Kontynuujemy serię wywiadów podczas targów Wisła Biznes. Tym razem branża medyczna. Drodzy Państwo, Wisła Biznes to grupa, która zrzesza wielu, wielu przedsiębiorców, wiele firm przy Wiśle Kraków. Ostatnio Wisła Kraków powiększyła swoje grono partnerów właśnie w branży medycznej. Grono partnerów Wisły Kraków poszerzyły firmy Unimed, u pacjenta, a członkiem Wisły Biznes została firma P B Dental. Są ze mną pan Damian Łasak, P B Dental, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Dominik Swadźba, u pacjenta oraz pan Konrad Kun, Unimed. Drodzy Państwo, zacznijmy od pana, który dzierży mikrofon. Panie Damianie, wasza firma aktywnie zaczyna działać do kibiców, partnerów. Czy może pan coś właśnie zdradzić, coś opowiedzieć, może też początek, jakie były pierwsze myśli, jeśli chodzi o, o współpracę właśnie z Białą Gwiazdą, z Wisłą Kraków?
Wisła Kraków to jest taki klub, któremu kibicowaliśmy od samego początku, od wielu lat, więc z jednej strony były aspekty biznesowe, które miały tutaj kluczowe znaczenie, natomiast z drugiej strony było to takie spełnienie trochę marzeń, pojawienie się tutaj w zupełnie innej roli niż do tej pory jako kibica. Natomiast wracając do tej pierwszej części pytania, mamy bardzo dużo pomysłów, jeżeli chodzi o współpracę, od zniżek dla partnerów, dla członków Wisły Biznes, po konkursy, które organizujemy dla naszych pacjentów, którzy w Tarnowie też są wiernymi kibicami Wisły Kraków i jak się okazuje, takich osób jest zdecydowanie więcej niż na początku myśleliśmy, co też fajnie się przekłada na takie wspólne akcje marketingowe, na których zyskujemy my jako gabinet dentystyczny, a nasi pacjenci są zadowoleni z tego, że mogą się tutaj razem z nami pojawić na meczu.
Ostatnio właśnie na wydarzeniu e, gościł Smok, czyli można powiedzieć, że ma zdrowe zęby.
Że ma zdrowe zęby, dokładnie tutaj właśnie w ramach e, współpracy z Wisłą Kraków mieliśmy możliwość e, goszczenia maskotki Wisły Kraków, Smoka e, w Tarnowie, gdzie zorganizowaliśmy konferencję dotyczącą bezpieczeństwa, na której było prawie tysiąc uczestników, więc dla nas było to pierwsze tak duże wydarzenie i pierwsza, pierwszy taki sukces tak naprawdę organizacyjny.
Bardzo dziękuję. Proszę przekazać mikrofon panu Dominikowi.
Dziękuję.
Panie Dominiku, jakby na początku współpracy zobaczyliśmy też właśnie, że u pacjenta był pan Jarosław Królewski, prawda? I jak, jakie tutaj może jakiś e, taki trochę insight e, by pan zdradził, jak przebiegła współpraca z panem Jarosławem Królewskim? No i pogłębiając i już zadając kolejne konkretne pytanie, to chciałem pana zapytać, jak firma wspiera zdrowie i komfort pacjentów na co dzień, firma u pacjenta.
Tak, no odnosząc się może do y, tego pierwszego, no to y, my akurat z Jarosławem Królewskim poznaliśmy się na innej grupie biznesowej, y, biznesowej, która zrzesza funderów biznesów technologicznych, czyli tu bardziej od strony Synerise. Y, no i opowiedziałem mu całą ideę naszej firmy. Bardzo się ucieszył, że taka firma istnieje, nie znał u pacjenta wcześniej. Miał zawsze trudności z robieniem badań, jechaniem gdzieś, czekaniem w tych kolejkach, przez co no, rzadziej się badał albo wiązało się to z dużym niewygodą. Także od razu jak mu powiedziałem, to zmienił nawyki, zaczął się badać częściej, no i właśnie zaprosił nas tutaj do, do, do grona partnerów, bo stwierdził, że no, jak on może się badać częściej profilaktycznie, to chciałby, żeby też yy, i, yy, że tak powiem, piłkarze, i pracownicy, i partnerzy Wisły Kraków mieli taką możliwość, żeby badać się częściej, bo po prostu dzięki temu, że u pacjenta, i tutaj zmierzam do drugiego pytania, właśnie przyjeżdża do domu, czy przyjeżdża do firm, bo taka jest nasza działalność. Dbamy o profilaktykę zdrowia też pracowników, gdzie badamy wiele, wiele firm w Polsce, od największych, takich jak Biedronka, po inne duże, duże, duże firmy white collar, blue collar i tym się, tym się zajmujemy, ale też z takich bardzo prostych rzeczy jeździmy do małych dzieci, bo to też jest zawsze, z tym się wiążą duże traumy, czyli branie małych dzieci, niemowlaków do punktów pobrań. Nie, nie zawsze jest tam czas na to, żeby je zbadać odpowiednio, zająć czymś innym, stąd się rodzą traumy. Także tutaj zarówno dla piłkarzy, jak i dla właśnie, tak jak powiedziałem, pracowników, ale też dla partnerów chcieliśmy im pokazać, że da się inaczej, da się wygodniej, da się bezpieczniej, da się częściej dbać po prostu o to zdrowie profilaktyczne i tym się zajmujemy.
Ja właśnie myślę, że to, co pan powiedział, że małe dzieci mogą mieć swego rodzaju traumy. Ja byłem dzieckiem introwertycznym mocno, więc też to wyjście do lekarza właśnie na tego typu różnego typu badania, no to było dla mnie trochę takim przerażającym doświadczeniem. Później już się przyzwyczaiłem, ale rzeczywiście myślę, że jakby firma istniała wcześniej, to, to zdecydowanie mój komfort psychiczny, psychofizyczny byłby zdecydowanie lepszy. Bardzo dziękuję. Przechodzimy do pana Konrada Kuna z firmy Unimed. Ja trochę e, zapytam tak e, ogółem może, skąd decyzja i chęć rozpoczęcia współpracy właśnie z Wisłą Kraków?
Jako Centrum Medyczne Unimed jesteśmy marką rodzimie krakowską. Wywodzimy się z Krakowa, w tym momencie już jesteśmy w Małopolsce całej, ale chcieliśmy związać się z firmą, której renoma, której marka i której historia i doświadczenie są też rodzimie krakowskiej związane od początku z Krakowem. I stąd wpadliśmy na pomysł, żeby nawiązać współpracę z Wisłą Kraków, ponieważ Wisła Kraków jest krakowska, jest tutaj, można powiedzieć, od zawsze i jest kojarzona z Krakowem i my też chcemy być kojarzeni z Krakowem. Wisła Kraków jest kojarzona z, z jakością, z rzetelnością, solidnością. My jesteśmy taką samą firmą i chcemy e, trafić do krakowskich e, pacjentów, krakowskich kibiców i być kojarzeni jeszcze bardziej z tym miastem. A drugi powód, dla którego, to profilaktyka. Uważamy, że profilaktyka zdrowia, profilaktyka medyczna jest y, najważniejsza. Dzięki niej pacjent może e, w znacznie szybszy i prostszy i mniej bolesny dla niego sposób poradzić sobie z problemami zdrowotnymi. A Wisła Kraków to ludzie, to jej kibice, ludzie, do których chcemy trafić, których chcemy przekonać do tego, że profilaktyka to jest jedyna słuszna droga do tego, żeby poradzić sobie właściwie ze swoim zdrowiem i dlatego właśnie przed stadionem Wisły dzisiaj stoją dwie nasze karetki, w której jedna e, pozwala paniom na zbadanie, robimy tą tak zwaną dermatoskopię, a w drugiej panowie mogą zbadać, wy-, wykonać U S G jąder i znowu, jeżeli okaże się, że coś jest nie tak, mogą trafić do naszych klinik, w których otrzymają pomoc medyczną, której potrzebują. No i to jest w skrócie, dlaczego jesteśmy z Wisłą.
Właśnie wspomniał pan bardzo też ważną rzecz, profilaktyka, profilaktyka, profilaktyka.
Tak, tak.
E, Październik i listopad to są miesiące, w których rzeczywiście bardzo mocno zwracamy uwagę. Październik, no to tak jak dzisiaj tutaj widzą Państwo różową wstążkę e, i ten mecz Wisła Kraków Ruch Chorzów e, jest tym meczem, w którym też mocniej trafiamy do kobiet właśnie, żeby się badały. No a w kolejnym miesiącu listopad, e, no to e, mamy Movember, tak zwany też bardzo popularny, popularną akcję.
Tak.
I mam też do Pana pytanie właśnie o te badania, bo oczywiście nie chciałem przekręcić nazw, tak więc bardzo dziękuję, że Pan o nich wspomniał. E, Natomiast czy możemy się spodziewać więcej tego typu akcji dla kibiców, dla partnerów?
Zdecydowanie tak. E, Patrząc na odzew, który jest już teraz, na zainteresowanie i to ze strony samej Wisły, i partnerów biznesowych, i e, kibiców, e, zdecydowaliśmy już teraz, że cyklicznie będziemy na mecze wracać e, z różnymi akcjami profilaktycznymi w ten sposób, żeby ludzie, którzy, z którymi na co dzień spotykamy się na meczach Wisły, z którymi wspólnie kibicujemy Wiśle, żeby mogli również otrzymać od nas coś więcej, mianowicie pewność, że ich zdrowie jest w porządku, a jeżeli nie, to co z tym zrobić, żeby, żeby nie było problemu na przyszłość.
Oczywiście i komunikat do naszych kibiców, badajmy się, badajmy się wcześniej, e, wykrywajmy, oby, właśnie, no może źle to sformułowałem, ale życzmy sobie zdrowia, natomiast profilaktyka jest bardzo ważna, żeby właśnie, jeśli coś się złego dzieje, to żeby w- wykryć to na bardzo wczesnym stadium i jeszcze mieć ten czas na zadziałanie. Bardzo panom dziękuję. E, Trzech gości to dzisiaj trzy punkty, prawda? <laughs> Zgodnie. Dobrze. Dokładnie tak. Ja jeszcze czwarty, ale to może już na kolejny mecz. O, cztery do zera, dokładnie. Czterech e, tutaj uczestników, cztery do zera, trzy punkty. Bardzo dziękuję panom bardzo. Jeszcze raz dziękuję. No i zachęcamy wszystkich do badań jeszcze podczas targów.